Przychodzę dzisiaj do Ciebie z odcinkiem i tematyką asertywności. Być może tytuł tego odcinka podcastu brzmi dość kontrowersyjnie, ale myślę, że dzisiaj przedstawię taką, takie podejście do asertywności, które jest troszeczkę inne. Inne przynajmniej w takim popularnym znaczeniu e, tego słowa. Powiem Ci, że dwa lata temu robiłam taki wykład na konferencji w branży beauty poświęcony asertywności dla stylistek rzęs. I chcąc nagrać ten odcinek podcastu, wróciłam sobie do prezentacji, którą przygotowywałam wtedy na ten wykład i okazało się, że dzisiaj o asertywności myślę trochę inaczej. Dlatego taka pierwsza rzecz, którą warto chyba zaznaczyć, to to, że asertywność jest zależna troszeczkę od tego, czego doświadczamy w życiu i nasz stosunek do niej może się po prostu z czasem zmieniać. Mam nadzieję, że tak w ogóle to jest wskazane, bo jakby wskazuje to na jakiś tam rozwój. Zanim przejdę do odcinka, może jesteś tutaj pierwszy raz. Ja mam na imię Weronika, jestem astrologiem i stylistką rzęs i od ponad dziesięciu lat mieszkam w Norwegii, a to jest osiemdziesiąty siódmy odcinek podcastu Rzęsolożka z Krainy Fiordu nadaje i zawrę w nim tutaj e, trzy kategorie tematyczne, które e, przewijają się w tym podcaście, dlatego że chcę powiedzieć Ci o asertywności w kontekście różnic kulturowych, e, czyli na podstawie tego, co zauważyłam dzięki życiu w Norwegii. Opowiem Ci o niej też z perspektywy astrologii, bo myślę, że jest to bardzo ciekawe podejście i ciekawa obserwacja. No i oczywiście opowiem Ci na koniec troszeczkę o asertywności w pracy stylistki rzęs, bo wiem, że tutaj jest nas większość, więc mam nadzieję, że to Ci się przyda. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że ten odcinek będzie dla Ciebie jakąś inspiracją, będzie wartościowy, więc przechodzę już do tematu, a Ciebie zapraszam do odsłuchu. Pierwsza rzecz, dlaczego w ogóle mówię o asertywności? Jasne, że nie jestem jakąś specjalistką o asertywności, ale jakby <laughs> czy my musimy mówić tylko o tym, w czym jesteśmy super fajni i dobrzy i w ogóle wykształceni? No jakby nie sądzę. Parę lat temu zaczęłam taki głęboki proces coachingowy, który generalnie miał na celu, taki był cel tego coachingu, żebym lepiej zrozumiała i poznała siebie. To był roczny, taki bardzo no, zaawansowany, głęboki coaching. I ja w trakcie tego coachingu dowiedziałam się coś, czego się nie spodziewałam, czyli tego, że powinnam poświęcić przestrzeń, uwagę i jakiś swój czas na pracę z asertywnością, dlatego że no troszkę mam z nią problem. I to było dla mnie niesamowicie zaskakujące, dlatego że ja w ogóle uważałam, że ja jestem super asertywną osobą. Od dziecka miałam tak, że bez problemu wyrażałam jakieś tam swoje poglądy. Nie miałam problemu, tak mi się wydawało, z mówieniem nie dla rzeczy, których nie chciałam dla siebie. Ale wtedy jeszcze nie rozumiałam chyba, znaczy na pewno nie rozumiałam, czym ta asertywność jest i w jaki sposób ona się przejawia. I pozwól, że tak ci przedstawię to, co ja dzisiaj definiuję asertywnością. Przede wszystkim jest to rodzaj zachowania, który opiera się na komunikacji werbalnej i niewerbalnej. I to nie jest tylko komunikacja z innymi ludźmi, ale również y, taka komunikacja nas y, samych ze sobą, która w głównym założeniu ma to, że mamy szacunek do swoich potrzeb i do potrzeb drugiej strony, czy tam świata, który nas otacza, na tym samym poziomie. I widzisz, yy, myślałam właśnie te dwa lata temu jeszcze, jak prowadziłam tą konferencję, że asertywność jest jedynym słusznym zachowaniem, które e, powinniśmy przejawiać. A dzisiaj powiedziałabym <laughs> bardziej, że raczej jest to coś, do czego możemy dążyć, ale nie do końca zawsze możemy z tego korzystać i nie jest to rzecz niestety dla każdego w każdej sytuacji. I teraz jeszcze mówiąc o asertywności, bardzo ważne dla mnie przynajmniej było i myślę, że w ogóle ważne jest zrozumienie takich dwóch postaw nieasertywnych. Pierwsza to jest postawa agresywna, a druga to jest postawa pasywna. I jakby te dwie postawy leżą między, znaczy obok postawy asertywnej. Postawa agresywna z jednej strony, postawa pasywna z drugiej strony. Myślę, że objaśnienie postawy agresywnej nie jest e, konieczne jakoś tam szczegółowo. Chodzi o to, że e, jest to zachowanie, w którym nasze potrzeby, nasze wartości, to czego my chcemy, jest najważniejsze i nie baczymy w ogóle, nie baczymy, nie wiem, czy to jest dobre słowo, <laughs> nie patrzymy w ogóle na e, innych i, i w ogóle nie bierzemy ich pod uwagę, wymuszamy jakimś agresywnym zachowaniem to, czego my chcemy. Natomiast postawa pasywna, ta po drugiej stronie, to jest taka pasywna, to jest taka postawa, która powoduje, że my w ogóle nie zwracamy uwagi na swoje potrzeby i priorytet, priorytetujemy, <laughs> priorytetujemy, coś dzisiaj słowa dziwne, trudno mi wypowiedzieć, priorytetujemy potrzeby drugiej strony, bez właśnie takiego szacunku dla siebie. I jakby zrozumienie tych dwóch postaw uważam za bardzo ważne, dlatego że myślę, że warto się sobie przyglądać i oczywiście otoczeniu i zauważać, gdzie jest jakiej postawy więcej, dlatego że myślę dziś sobie, że te postawy również w życiu są potrzebne i czasami wręcz niemożliwe jest bycie osobą asertywną, a na przykład nie osobą agresywną czy osobą pasywną, to znaczy osobą, nie chcę tutaj tego tak nazywać, bardziej ym, postrzegam to w sposób jakiegoś typu zachowania, bo też myślę, że są osoby, które są i pasywne, i agresywne, właśnie w zależności od sytuacji. Jest pewnego rodzaju właśnie sytuacyjność asertywności. I już ci, już ci to jakby na przykładzie mówię. Zacznę może od tego, co jest takie trudniejsze do przyjęcia, czyli od tego, że czasami, no niestety, postawa agresywna jest lepszym wyborem. A mówię o sytuacjach, w których my spotykamy się z pewnego rodzaju agresją, ktoś wypowiada nam tą przysłowiową wojnę, my reagujemy asertywnie, tak? A ta druga strona nadal reaguje agresją. I wiem, że nie jest to popularne takie stwierdzenie, ale niestety wydaje mi się, że w takiej sytuacji warto odpowiedzieć też agresją, bo jakby tego nie zrobimy, przejdziemy do postawy pasywnej, bo agresywna, bo asertywna nie będzie działać, to przy postawie pasywnej możemy przegrać. Więc nie chcę tu podawać jakichś przykładów, bo to akurat jest taki temat niezbyt przyjemny, ale myślę, że wiesz, o co mi chodzi. Czasem agresja jest nam potrzebna. Brzmi to okropnie i w ogóle niepopularnie w dzisiejszym świecie, gdzie wszyscy mówią o tym, że w ogóle trzeba być tylko dobrym i fajnym, a przecież my jesteśmy ludźmi i sytuacje są różne. Natomiast czasami jest tak, że opłaca się sytuacja pasywna. I ja tutaj nie mówię o takich, takich wiesz, sytuacjach życiowych, gdzie to jest po prostu logiczne, kiedy na przykład mamy malutkie dzieciątko i nasz bąbelek wymaga po prostu poświęcania się i mamy, które mają małe dzieci, niestety przekładają potrzeby dziecka nad własne potrzeby, nawet takie podstawowe jak zjeść, wysikać się, wiesz, i w ogóle wyspać, tak? Więc to jest jakby sytuacja taka właśnie, która nam pokazuje, że czasami to w ogóle jest naturalne być w postawie pasywnej, jakby odpuszczać swoje potrzeby. Ale są też takie sytuacje, to ci powiem z życia wzięte, z mojego własnego osobistego doświadczenia, dosyć zabawna sytuacja, chociaż nie zawsze dla mnie. Słuchaj, moja mama co jakiś czas robi mi paczkę do Norwegii. Jak to mama, wiadomo. I upycha do tej paczki generalnie wszystkie rzeczy, które uważa za niezbędne dla mojego życia.
A ja, wiesz co, już od paru dobrych lat yy, bardzo pilnuję mojego środowiska, czyli nie mam rzeczy wokół siebie, które mogą sprawić, że będę robiła to, czego nie chcę dla siebie. I tak jest na przykład ze słodyczami, bo Weronika lubi słodycze i to niestety za bardzo. A ponieważ mam skłonności do tycia, to nie mogę sobie pozwolić na to, żeby, wiesz, obżerać się słodyczami. Chociaż czasami myślę, że nie, niestety, a stety, bo muszę gdzieś tam, po prostu jestem zmuszona, żeby dbać o to, co jem. Ale dobra, bo się rozgadałam. No i słuchaj, moja mama do tych paczek zawsze wkłada mi te słodycze. I wiesz, była rozmowa, która absolutnie była nastawiona z mojej strony na pełną asertywność, czyli ja tłumaczę mojej mamie moją potrzebę nieposiadania słodyczy, a moja mama oczywiście yy, na to wszystko przytakuje mi, mówi, że rozumie. Po czym przychodzi kolejna paczka, a tutaj znowu są słodycze. Wiesz co, no generalnie w takiej sytuacji można właśnie znowu wejść w postawę agresywną albo pasywną. Mi się bardziej opłaca wejść w postawę pasywną, no bo to jest moja mama, ja nie chcę z nią psuć relacji i naprawdę nie umrę, jak raz w roku dostanę paczkę ze słodyczami. Rozwiązaniem jest dla mnie rozdanie tego najbliższemu otoczeniu, ile się da i zjedzenie generalnie wszystkiego na raz, bo ja po prostu mam tak, że nawet jakbym, słuchaj, zamknęła te słodycze w najwyższej szafce w kuchni, zamknęła to na klucz, klucz zakopała w lesie, to w środku nocy, jak sobie przypomnę, tak do lasu pójdę, odkopię, zjem, obudzę się w pełnej nieświadomości rano, dlaczego wokół mnie jest tyle czekolady i całą buzię mam w czekoladzie, prawda? Więc jakby, no, no jakby czasem są takie w życiu <laughs> sytuacje, że no nie ma rozwiązania, trzeba się dostosować i być elastycznym. I teraz jeszcze przejdę do e, mojego ulubionego tematu, czyli astrologizowania, ale myślę, że to jest mega, mega ciekawe właśnie spojrzenie na asertywność. Jak e, nie wiesz, to od razu powiem, ale jak ze mną jesteś, to na pewno wiesz, że my nie jesteśmy znakiem zodiaku, tak? Tylko po prostu jesteśmy zbiorem dwunastu znaków zodiaków, e, które generalnie są w różnym nasileniu u każdego z nas. To takie podejście, że ktoś jest jakimś znakiem zodiaku, to po prostu jest zniekształcone astrologią gazetową, popularną. Natomiast co chcę tutaj powiedzieć? Zodiakalny archetyp barana, czyli ten zbiór cech barana, jest nastawiony na ja. Jest nastawiony na, nastawiony na walkę o swoje cele. Tutaj rządzi planeta Mars, która generalnie jest absolutnie potrzebna na każdej wojnie, żeby ją wygrać. A po drugiej stronie zodiaku, w tak zwanej opozycji, znajduje się terytorium wagi, gdzie generalnie panują, jak to przy opozycji, zupełnie inne potrzeby, prawa i obowiązki, gdzie włada planeta Wenus i tam jest głównie nastawienie na relacje, które są miłe, sympatyczne, przyjemne. Tam nie ma miejsca na wojnę, tam nie ma miejsca na agresję. Dlatego tutaj astrologia pięknie nam tłumaczy, jak my możemy mieć zupełnie inne podejście do zachowań asertywnych, tak? U jednych będzie się przejawiać bardzo w stronę albo trochę w stronę bardziej agresji, bo ja jestem najważniejsza i ja tworzę i to jest też bardzo ważne i potrzebne w życiu. A po drugiej stronie może to się wyrażać poprzez gdzieś po prostu czasem odpuszczenie, czasem właśnie postawę pasywną. Dobrym przykładem, jak już tutaj e, wspominam o tej astro- asertywności w kontekście astrologii, jest archetyp ryb. E, w archetypie ryb <laughs> poświęcanie się dla innych jest najwyższą potrzebą. E, tam generalnie e, pomaga się innym często w ogóle bez prośby o tą pomoc, bo po prostu to jest najważniejsze i się pomaga właśnie w taki sposób, że poświęca się swoje potrzeby na rzecz kogoś innego. Ważne jest tutaj tylko zrozumienie, że tak naprawdę osoby z, z nasileniem silnego archetypu ryb robią to dla siebie, a nie dla innych, bo to jest ich potrzeba, tak? Ale myślę, że tutaj astrologia, która jak ze mną jesteś i, i jakby znasz trochę taką profesjonalną astrologią, jest genialnym narzędziem do pracy nad sobą, jeśli chodzi o poznawanie swoich potrzeb. Dla mnie przynajmniej była i jest, <laughs> bo to jest niekończąca się historia, najlepszym narzędziem, z jakim miałam do czynienia, a miałam do czynienia z wieloma narzędziami takimi związanymi z poznawaniem siebie. Więc tutaj astrologia pięknie tłumaczy to, że jesteśmy właśnie w tym kontekście różni. I teraz temat kulturowy, czyli generalnie z życia w Norwegii. Obiecałam ci trzy kategorie w jednym odcinku. To jest w ogóle też fascynujące, bo ja bym o tym w życiu nie wiedziała, gdybym ja nie mieszkała w innym kraju i nie poznawała jego kultury. Asertywność jest bardzo kulturowa. I teraz popatrz na to. My Polacy mamy takie podejście, że bycie szczerym jest pewnego rodzaju wartością. Wiąże się z uczciwością. Często my Polacy mamy takie podejście. Wolność słowa jest w Polsce absolutnie wartością niesamowitą. Wynika to oczywiście z historii, z różnych przekonań, no choć dla mnie nastawienie czasem do wolności słowa nie jest do końca okej, ale to już jakaś tam moja opinia. I nie wiem, na pewno się spotkałaś z takim określeniem, że a, powiedziałam jej to, bo byłam szczera, a miałam prawo powiedzieć to, co myślę, tak? Natomiast w Norwegii jest zupełnie co innego. Wiem, że możesz teraz od razu pomyśleć, jak zacznę, jak to wygląda, że Norwedzy są strasznie fałszywi. Kiedyś też bym tak pomyślała, ale daj mi chwilę. W Norwegii generalnie bycie miłym i takim życzliwym jest absolutną wartością i jest przekładane nad tym, żeby być szczerym, powiedzmy w tym rozumieniu naszym polskim.
Norweg generalnie, jak jest wkurzony na sąsiada, bo coś mu przeszkadza, to on pójdzie zgłosić to do odpowiedniej instytucji, a sam podczas jakiegoś przypadkowego spotkania z tym sąsiadem będzie po prostu się uśmiechał, jakby się nic nie stało, będzie miły i tak dalej. Dlatego, że Norwedzy nie wchodzą w otwarte konflikty. Ja to widziałam nieraz na bardzo wielu sytuacjach i było to dla mnie ogromnym zaskoczeniem. Natomiast dzisiaj ja rozumiem dlaczego. Dlatego, że w Norwegii w pewien sposób e, wartość człowieka określa się poprzez wartość jego relacji. I to jest związane z tym, że w Norwegii wszystko załatwia się po znajomości i uwaga, nie jest to w ogóle żaden nepotyzm i źle widziane, tak jak u nas w Polsce mamy to podejście, że o, ktoś sobie załatwił po znajomości, e, w ogóle, nie? Że się nie napracował. A w Norwegii jest to rozumiane, że ktoś pracuje nad dobrymi relacjami i dzięki temu może sobie coś załatwić. I uwierz mi, ja na przykład dzisiaj bardzo dużo z tej kultury rozumiem w takim pozytywnym znaczeniu, bo w tym jest trochę mądrości. To się, to się po prostu opłaca i czasami warto właśnie w ten sposób postępować, tak? Więc myślę, że jest to bardzo kulturowe. Wiesz co, jeszcze przykład jakby nie znam dobrze, mam nadzieję, że kiedyś będę zamiast rzęsolożką z krainy fiordów, będę astrolożką z krainy kwitnącej wiśni. I poznam lepiej kulturę Japonii, bo jest to właśnie taka kultura, która mnie niesamowicie intryguje. I słuchaj, tam w ogóle nie mówi się nie. Tam w ogóle nie ma takiego zwrotu, bo oni, dla nich to jest w ogóle najgorszy brak szacunku komuś odmówić bezpośrednio. Więc oni używają, jeżeli ktoś na przykład ci proponuje spotkanie w Japonii, a ty powiesz nie, nie przyjdę, to w ogóle jesteś skreślona, prawda? Tam się mówi, że tak, ja przyjdę, oczywiście, że przyjdę. I do samego końca dyskusji się mówi, że się przyjdzie, ale się nie przyjdzie. I co ciekawe, oni robią to w taki sposób, tak potwierdzają swoje przyjście, kiedy mają nie przyjść, że odbiorca wie, że ta osoba nie przyjdzie. Więc to jest, uważam, taka też ciekawostka. I dlaczego, z czego to wynika też, jak to tam jest dokładnie, to mam nadzieję, że kiedyś się dowiem. A propos jeszcze mówienia nie, myślę, że to jest bardzo ważne też, bo jest takie zniekształcenie, które y, mówi o tym, że asertywność to jest sztuka mówienia nie, bo to takie zniekształcenie przyszło przez taką dosyć popularną książkę. A tutaj naprawdę warto pamiętać, że asertywność to jest mówienie nie i mówienie tak z szacunkiem do swoich potrzeb i z szacunkiem do potrzeb drugiej strony. Jeszcze raz to powtórzę. Myślę, że ma to niesamowite też odniesienie do koncepcji strategii win-win, e, która też już dzisiaj uważam jest taką koncepcją dosyć utopijną, czyli nie zawsze można, tak? Ale zawsze można próbować, tak samo jak z asertywnością. E, Link do tego odcinka o koncepcji win-win e, wrzucam Ci tutaj w opisie odcinka podcastu.
Jeszcze jedna rzecz. Asertywność nie jest stawianiem granic. I o tym, o asertywności w tym kontekście mówi się bardzo dużo i to jest moje podejście, że ja się z tym nie zgadzam. Budzi to jakiś mój niepokój, dlatego że stawianie granic kojarzy mi się z budowaniem murów, które dzielą ludzi, a nie ludzi łączą. A gdzieś mam w sercu tak, że asertywność ludzi tak naprawdę łączy. Więc nie podoba mi się podejście, że asertywność to jest stawianie granic. Wręcz myślę, że jest niebezpieczne, bo widziałam wielokrotnie, jak ktoś dowiedział się, hmm, mam problem z asertywnością, muszę postawić granice. I zaczynał stawiać te granice w bardzo agresywny sposób. Jakoś mam niepokój, kiedy słyszę o podejściu do asertywności, że jest to stawianie granic. Dobra, i teraz jeszcze ten temat ostatni, mam nadzieję, że przydatny dla moich koleżanek po fachu, czyli asertywność w stylizacji rzęs, która też się bardzo często przewija, jeśli chodzi o różne wyzwania w naszej pracy. Asertywność głównie względem naszych klientek, bo często się zdarza, że my nazywamy brakiem asertywności sytuacje, w których klientki na nas, po pierwsze, wymuszają jakieś godziny pracy, to się bardzo często zdarza. Druga rzecz, kiedy klientki wymuszają na nas rodzaj wykonywania zabiegu w sposób, który jest niezgodny z naszymi, z naszą wiedzą, powiedzmy, tak? A trzeci to jest wtedy, kiedy my obniżamy ceny, bo bardzo często my w ogóle obniżamy ceny nie na prośbę klientek, ale czasami klientka naciska na obniżenie cery, ceny i my ulegamy temu i czujemy, że tutaj jesteśmy nieasertywne. Pierwsza rzecz, jeśli chodzi o te terminy. Nagrywałam taki odcinek podcastu o tym, co powiedziałabym sobie dziesięć lat temu jako stylistka rzęs. E, o, e, link do tego odcinka też znajdziesz w opisie. I w tym odcinku podcastu wspomniałam o tym, jak ważne jest skonstruowanie umowy o pracę samej ze sobą, w której to będziemy mieli zapi- zapis związany z tym, kiedy i ile pracujemy. Dlatego, że my bardzo często y, się dostosowujemy do klienta i ja tutaj też chcę powiedzieć e, tak jasno, że czasami w ogóle ta elastyczność jest ważna i czasami, jeżeli nasza jakaś stała klientka, lojalna, której wypadło coś wyjątkowo ważnego i jej się to ogólnie nie zdarza, prosi nas o zmianę terminu, w którym my de facto nie planowałyśmy pracować, to jeżeli będziemy miały taką możliwość, nie poświęcimy jakichś potrzeb też ważnych dla nas, to zróbmy to. To nie o to chodzi, żeby jakby całkowicie być, wiesz, zamkniętym w jakimś schemacie. Ale jeżeli my nie będziemy sami, jeżeli sobie same nie wyznaczymy takich, e, takich e, właśnie tego czasu pracy, to będzie tak, że klientki nam go wyznaczą. Po prostu. Tak to działa, widziałam to nieraz, sama to przerabiałam.
Więc generalnie jeśli chodzi o, o ten czas pracy, wyznaczyć go sobie i trzymać się tego, yy, też właśnie w takim kontekście bardzo asertywnym z klientką, czyli po prostu jeżeli klientka cię prosi o yy, jakiś termin, to ty, to jest taki też budowa takiego komunikatu asertywnego, tak, że wyraży, warto wyrazić jakby zrozumienie, że ona potrzebuje tego terminu wtedy, a nie wtedy, ale po prostu przedstawić sytuację, ale ja pracuję wtedy i wtedy i zaproponować jakieś rozwiązanie. To jest jakby budowa takiego komunikatu asertywnego, który naprawdę powoduje, że dwie strony tutaj, jest w tym wszystkim szacunek dla dwóch stron, tak? Druga sytuacja, kiedy klientka wymusza na tobie metodykę pracy, z którą ty się nie zgadzasz w kontekście tego, jaką masz wiedzę i jakimi materiałami dysponujesz, jakby co mówi twoja profesja, tak? I teraz tutaj to, co jest niesamowicie ważne, to jest sposób komunikacji z klientem i przedstawienia mu w odpowiedni sposób swoich argumentów, znowu z zachowaniem szacunku do tego, czego on chce. I naprawdę też wyjściem z sytuacji jest wyjście z myślenia schematycznego, czyli takiego, który niestety jest bardzo częstym sposobem w edukacji rzęsowej. Takiego myślenia, że trzeba zrobić coś tak i tak, bo stylizacja rzęs to jest myślenie kreatywne. Więc generalnie często jesteśmy w stanie znaleźć rozwiązanie dla tej klientki. Ale tutaj niezbędna jest pewność tego, co robisz i pewność tego, co wiesz. Natomiast jeżeli ta klientka dalej cię naciska, jeżeli ona cię wymusza na tobie, wiesz, jaką, jaką, jakiś rodzaj pracy, z którym ty się nie zgadzasz, to uwierz mi, to jest toksyczna klientka. A toksyczne klientki prowadzą do wypalenia zawodowego, więc taką klientkę się odsyła do konkurencji z wyrazami współczucia, bo jakby to jest naprawdę dobra metoda. I trzecia sytuacja związana z cenami. Z tym, że czasami się poddajemy jakimś naciskom kogoś, że prawda, byłoby lepiej taniej, prawda? No może dla tej osoby byłoby lepiej, ale dla nas nie. I tutaj w grę mają ogromną, tutaj w grę wchodzą zdecydowanie przekonania, jeśli chodzi o pracę z klientem, o pieniądze, tak? Żyjemy w takim, a nie innym świecie i fajnie by było dużo rzeczy robić dla idei, ja to kocham, prawda? Ale no niestety musimy zarabiać, bo, bo tak jest i my musimy rozumieć to, że nasza praca ma wartość. My musimy to w sobie, tak uważam, że to jest jakby mus, my musimy to w sobie ustawić w głowie, że my robimy dobrą pracę, bo jeżeli wkładamy w nią zaangażowanie, miłość, tak powiem może górnolotnie, ale ja uważam, że do pracy warto włożyć miłość po prostu i jakby to takie prawdziwe ta szczerość zadbania o drugiego człowieka, to wtedy my jesteśmy warte swojej ceny, bo jeżeli inne klientki płacą, wracają do nas na uzupełnienia, to znaczy, że jesteśmy warte tej ceny, albo nawet dużo wyższej. Także tutaj, e, tutaj jest takie jakby rozwiązanie. Mam nadzieję, że te rozwiązania na te trzy sytuacje, gdzie asertywność w pracy klientki, e, stylistki rzęs <laughs> i w relacji z klientką może być trudniejsza, będzie dla ciebie jakby Pomocna. I teraz tak, podsum- podsumowując, bo chciałam tutaj jeszcze takie podsumowanie dla Ciebie króciutkie zrobić. Asertywność generalnie jest sytuacyjna, jest związana z tym, co przeżyliśmy, czego doświadczyliśmy, jest związana z kulturą, w której żyjemy i jest związana z naszą osobowością, z rodzajem naszego temperamentu. Nie wspomniałam, że jeżeli oczywiście byś miała ochotę zagłębić się w swoją astrologię, serdecznie zapraszam na sesje, które prowadzę online do siebie. Podobno są świetnie, świetne, tak mówią moi klienci i piszą o tym na stronie. E, <laughs> zrobiłam reklamę. E, no i, e, no i jakby myślę, że asertywność jest warta uwagi. Natomiast jeszcze jedna taka rzecz, ona jest trudna. Nie uważam, żeby to było łatwe. Być może są osoby, które są tak ustawione fabrycznie, że mają to łatwe, ale jednak myślę, że ona wymaga uważności i zaangażowania. Bo, a w naszym świecie jest to trudne, bo jesteśmy rozproszeni, bo się spieszymy i ta uważność gdzieś nam umyka. Uważność na siebie, uważność na innych. To też wymaga poznania siebie i tych swoich potrzeb. Ja na przykład kiedyś z tym miałam problem. Ja, ja jakby, znaczy bardziej, ja może i znałam swoje potrzeby, ale w ogóle spychałam je gdzieś tam um, daleko, więc, więc przekładałam jakby potrzeby innych, zwłaszcza jakichś tam bliskich osób, y, które to wykorzystywały niestety, bo to tak niestety działa i nie ma się co złościć na te osoby. Więc jakby tutaj ta uważność i jest też coś, że ona wymaga też zaangażowania. Dlatego, że e, <laughs> niektórzy są w postawie pasywnej nie dlatego, że oni chcą, żeby innym było lepiej, ale dlatego, że im jest tak wygodniej. Bo żeby komunikować się i zachowywać asertywnie, trzeba mieć właśnie taki wgląd i zaangażowanie w siebie, w innych. Prawda? No. Dobra, kochana, kończę, bo się nagadałam. Było o życiu w Norwegii, było o astrologii, było o stylizacji rzęs. Hu, można? Można nagrywać dziwny podcast. Ja Ci bardzo dziękuję, jeśli dotrwałaś do końca. Mam nadzieję, że było to dla Ciebie pomocne. Jeśli tak, to proszę, daj mi znać, będzie mi ogromnie miło. Możesz też się podzielić ze światem w postaci komentarza, też by mi było bardzo miło. Zasubskrybuj mój kanał. I e, jeżeli lubisz moje treści i chcesz dostawać e, mój super e, newsletter, który jest podzielony na rzęsoletter i astroletter, to zapraszam na moją stronę, bo tam można się zapisać. Tymczasem wszystkiego dobrego, przyjemności w dążeniu do bycia jak najbardziej asertywnym i przede wszystkim do spójności, do życia w zgodzie ze sobą i ze światem. Ślę Ci mnóstwo całusków, buziaczki. Pa, pa!